Jeszcze na, na ich kuchnię, to mi się najbardziej podoba. To jest dopiero Hirmantysia.
I, I w namiocie śpią i wodę dostali od Tyrchana z łaski.
Firma... Tamtą wodę mają, wodę mają, super. Tu mają kuchenkę gazową.
Tutaj w beczce, bo nie mieli, nie mają w ogóle bieżącej wody.
No niesamowite. My dzwoniliśmy do Państwowej Inspekcji Pracy, ale mówię, to trzydzieści dni to trwa, to jest coś niesamowitego, nie?
I sterta piwa tu jest, y, tych puszek.
Tu zamiast pole wykorzystać, bo te pole to jest chyba też tego właściciela właśnie, tego sołtysa drugiego.
Mhm.
O, o tu już jest całe miasto. To, je, to taki ten namiot już zwinęli, bo on był już na tej trasie. To oni nie wiem, czy tu posprzątali już niektóre te, no, posprzątali, ale tutaj wszystko jest gminy, to jest gminy, ten teren jest gminy, za drzewa jeszcze troszkę.
Już posprzątali, bo tutaj też były te pręty. Trochę posprzątali. Ale jeszcze wszystkiego nie zdążyli posprzątać.
Tak, już widzę, że linię też sobie ściągli, o tu mamy.
Bo puszek piwa nie ma, tu było pełno, cała sterta.
Nie ma, pełno, setki puszek piwa były.
Cała sterta była pe- puszek piwa i tu było wszystko porozwalane.
Porozsypywane wszystko było. Tamta maszynka jest ich, super.
Jak rakieta w kosmos.
Jedzenie, jeszcze kiełbasa oleży na przykład.
No, no.
Tak, tu wszystko, tu kuchnia jest na tym, ładnie, fajnie.
No tu ten prąd też przesunęli, tu ten prąd był, no, fajna kuchnia jest, nie? Ale to jest super, to mi się podoba, nie? Polska Ludowa, P R L. <laughs> Po prostu rejs, normalnie rejs.
Tu namiot jest, oni śpią chyba w nim, w tym <laughs> namiocie złożonym w tej chwili.
No po prostu film rejs można by tu nagrywać, drugą część, proszę zobaczyć, kuchnia i już od razu jest z urządzeniem, z wszystkim.
Ja myślę, że to jest taki tam rzecz mało nieistotna, czy kuchnia, czy oni w takich warunkach, czy nie w takich.
Nie, ja, ja im współczuję, ja im
Dla
Wiemy, wiemy, że
współczuję.
nas to jest istotne, czy oni mogą, czy nie mogą.
to jest nieistotne.
Tak, a to zostawmy
No a tam...
Znaczy tu już jest teren, tu już jest teren miasta, bo siedem metrów on jest.
to tam, zostawmy to.
A kwestia, w jakich oni tu warunkach są, to jest, to jest nie
Już mierzyli to dzisiaj.
Tak, czy oni mają,
nasza rzecz, no.
No.
No ale nikt nic nie może zrobić.
czy mają kwiatki posadzone, czy to, to tam na
Nikt nic nie może zrobić.
No ale być może zarabiają po dwadzieścia tysięcy na
to nie będę patrzył. To, to,
No na pewno.
miesiąc i im to odpowiada pracownicy. No
tak.
Wątpię, wątpię.
nie, roz, nie rozpraszajmy te rzeczy, w jakich warunkach oni żyją, bo to jest ich sprawy.
Tak, my,
Grilla mają, ciepło jest.
my mówimy o konkretach, czy o warunkach zabudowy, to a po co
Namiot mają.
Nie pamiętasz tego.
mi?
Znaczy chodziło o to, że tu jest też droga gminna, bo to jest droga gminna, nie? Przejechać, przejechać do Tyrchana, nie? Przejechać nawet nie można, nie?
Tyrchan i do Brzuska.
No i do... Nie, tam już nie.
Już to już.
A tam już chyba nie.
Nie ma drogi.
Czyli dziesięć lat stał w Niemczech i teraz.
Lub gdzieś jeszcze dalej i powód, dlaczego go zdemontowano, skoro na tym jeszcze można kokosy zebrać. Halo? Tak.
To już jest
Tak.
to z podwórza, później.